Cześć, witajcie na kanale Rich Zone, ja nazywam się Dawid, a to jest pierwszy odcinek serii o inteligencji emocjonalnej. Przed chwilą zastanawiałem się, jak byłoby dobrze rozpocząć tą serię i przypomniało mi się, jak kilka lat temu wspólnie z moim dobrym kolegą zastanawialiśmy się nad tym, jakie są cechy osób, które osiągają w życiu sukces. No i pamiętam, że doszliśmy wtedy do wniosku, że na pewno nie jest to ani wysokość ocen w szkole, ani nie jest to iloraz inteligencji, ponieważ jest mnóstwo osób, e, którzy, mimo że są bardzo inteligentni, e, nie osiągają takich sukcesów, jak można by się było e, tego spodziewać. Oczywiście mówiąc sukces, mam na myśli coś więcej niż ciepłą posadę na państwowym stołku, prawda? No i jak to mam w zwyczaju, postanowiłem znaleźć odpowiedź na to pytanie. I pamiętam, że wtedy ustaliłem, że na pewno z takimi cechami, które głównie determinują życiowy sukces, to przede wszystkim samodyscyplina i przez to automotywacja, umiejętność zarządzania i kierowania emocjami, zarówno swoimi, jak i innych osób, oraz umiejętność kierowania ogólnie zachowaniami społecznymi, czyli większą grupą, między innymi też umiejętności przywódcze. No i jak się później okazało, właśnie to są elementy współczynnika inteligencji emocjonalnej. Chciałem właśnie Wam pokazać jeszcze książkę, na której w dużej mierze opieram informacje, które będą podane w, w tym, w tym cyklu. Jest to bestseller Daniela Golemana pod tytułem Inteligencja emocjonalna. Fajna książka, polecam Wam ją serdecznie. Czyta się ją stosunkowo przyjemnie, jak na tego typu lektury. No wiadomo, że nie jest to powieść fantasy, którą się pochłania. Warto się raz na jakiś czas w tej książce zatrzymać i przemyśleć, co jest tutaj napisane. Ale generalnie jest napisana językiem takim przystępnym, a nie jakimś typowo naukowym. No nic, moi drodzy, w takim razie zapraszam Was na ciąg dalszy. Zanim zacznę mówić o inteligencji emocjonalnej, wspomnę o bardzo istotnym elemencie, który u osób interesujących się rozwojem osobistym bardzo często jest pomijany. Chodzi o budowę oraz sposób działania mózgu. Ma to istotne znaczenie przy zrozumieniu wielu ludzkich zachowań. Zacznijmy od najprostszego podziału mózgu, mianowicie na część logiczną i emocjonalną. Jednak wbrew panującej opinii nie są to przeciwległe półkule mózgu, lecz następujące po sobie pod względem ewolucji kolejne jego części. Zanim przejdę dalej, jak myślisz, która część mózgu była pierwsza? Odpowiedzialna za emocje, czy może za logikę?
Pierwsza była oczywiście część emocjonalna. Ludzki mózg ma około półtora kilograma masy i jest mniej więcej trzy razy większy niż mózg naszych najbliższych kuzynów, czyli naczelnych. Czy oznacza to, że ludzie mają największe mózgi? Ponad pięciokrotnie większy mózg ma potwal oblotowiec lub po prostu kaszalot. Jego mózg może ważyć nawet osiem kilogramów. Czy oznacza to, że kaszalot jest pięć razy mądrzejszy od ludzi? Kaszaloty potrafią wykazywać zaawansowane zachowania społeczne, jak chociażby budowanie specjalnych formacji, by chronić młode lub ranne osobniki. Udokumentowany jest również przypadek, gdy stado kaszalotów przygarnęło upośledzonego fizycznie delfina. Przejdźmy jednak do tematu inteligencji emocjonalnej, a konkretnie do drugiego etapu podziału mózgu. Ten podział dzieli mózg na trzy podstawowe części. Mózg gadzi. Pierwszym i najbardziej prymitywnym albo raczej podstawowym elementem mózgu jest pień mózgowy, którego zadaniem jest regulowanie podstawowych czynności życiowych. Dzięki niemu nie musisz zastanawiać się, czy powinieneś zwiększyć ciśnienie krwi, zacząć szybciej oddychać lub przyspieszyć metabolizm. Odpowiada on również za najprostsze bezwarunkowe reakcje i ruchy. Nazywa się go potocznie gadzim mózgiem, ponieważ dominował on w epoce gadów. Dlatego też gady nie mają wykształconych uczuć wyższych i nie zajmują się potomstwem, a gdy młode wyklują się z jaj, muszą szybko szukać schronienia, ponieważ mogą zostać pożarte przez własną matkę. Mózg limbiczny. Kolejną częścią mózgu, która powstała wskutek ewolucji, jest układ limbiczny. Jego nazwa pochodzi od łacińskiego słowa limbus, czyli pierścień, ponieważ otacza ona zakończenie pienia mózgowego. Jest on odpowiedzialny za emocje właściwe, takie jak furia, miłość, namiętność, przerażenie lub wstręt. Ten układ odpowiada za to, czy kogoś lubimy oraz rozróżnia, co jest dla nas dobre, a co złe. Mózg właściwy. Mózg właściwy, a konkretnie nowa kora mózgu, to nasz najnowszy nabytek, to tam są nasze myśli, tam zbieramy i interpretujemy wszystkie informacje zbierane przez nasze zmysły. Dzięki niej możemy do tego, co czujemy, dodać to, co o tym myślimy oraz odczuwać emocjonalny stosunek do sztuki, kultury czy wyobrażeń. Fakt, że potrafimy planować oraz szybko dostosowywać się do aktualnej sytuacji, zawdzięczamy właśnie nowej korze mózgowej. Warto jeszcze wspomnieć, że tak naprawdę odwieczna wojna między rozumem a sercem to tak naprawdę wojna między nową korą a układem limbicznym, które mogą pracować niezależnie i podejmować sprzeczne decyzje. Jednak w większości sytuacji to logika, choć często pod silnym wpływem emocji, podejmuje ostateczną decyzję.
Są jednak sytuacje, kiedy logika w ogóle nie bierze udziału w podjęciu decyzji odnośnie naszego postępowania, a konkretnie w sytuacjach silnie emocjonalnych mózg właściwy oddaje pierwszeństwo układowi limbicznemu, a więc można powiedzieć, że w takich sytuacjach robimy coś pod wpływem emocji, czego później najczęściej żałujemy. Ciało migdałowate. Żeby zrozumieć funkcję ciała migdałowatego, chyba najłatwiej powiedzieć, co dzieje się, gdy zostaniemy jego pozbawieni. Mianowicie nie jesteśmy w stanie ocenić jakiegokolwiek emocjonalnego znaczenia, czy chodzi o osobę, przedmiot, czy jakieś zdarzenie. Jednym słowem, nie mamy żadnych uczuć. Pamięć emocjonalna. Każdy z nas ma jakieś wspomnienia. Jeżeli przypomnimy sobie pierwszy dzień w szkole, to z pewnością mamy jakieś odczucia z tym związane. Dotychczas sądzono, że to hipokamp, czyli część mózgu limbicznego, jest siedliskiem pamięci i wspomnień. I istotnie tak jest, jednak przechowuje on jedynie fakty, takie jak obrazy czy dźwięki. Natomiast wszelkie odczucia związane ze wspomnieniem mieszczą się we wcześniej wspomnianym ciele migdałowatym. Przykładowo, jeżeli powiem Ci, byś przypomniał sobie twarz swojej kuzynki, to kluczową rolę odgrywa tutaj hipokamp. Natomiast fakt, że jej nie lubisz, jest funkcją wyłącznie ciała migdałowatego. Ma to kluczowe znaczenie, ponieważ w momencie silnych emocji ciało migdałowate jest bardziej pobudzone i diametralnie wpływa to na trwałość wspomnienia. Dla przykładu, bardziej prawdopodobne będzie, że pamiętasz, co dokładnie robiłeś w momencie, w którym dowiedziałeś się o katastrofie smoleńskiej, niż to, jak spędziłeś powiedzmy weekend dwa tygodnie temu. Ma to duże znaczenie w procesie kreowania osobowości, ponieważ to właśnie te skrajnie silne wspomnienia zostają z nami najdłużej, a przez to mają istotny wpływ na to, jacy dzisiaj jesteśmy. Jednak sama interpretacja zależy już tylko od Was. Pewien amerykański kryminalista i alkoholik, który jedyne czego dorobił się w swoim życiu, to dwoje bliźniaków i wieloletnia odsiadka w więzieniu. Po wielu latach, gdy jego synowie już dojrzeli, zauważono, że jeden i drugi, mimo że wychowywani razem, obrali zupełnie inne drogi życiowe. Jeden, podobnie jak ojciec, skończył w więzieniu, natomiast drugi osiągnął ogromny sukces. Z obydwoma przeprowadzono wywiad i zapytano ich, co spowodowało, że ich życie wygląda tak, a nie inaczej. Co ciekawe, odpowiedź obydwóch była identyczna. Jak mógłbym być innym człowiekiem, skoro mój ojciec był taki, jaki był? To już wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli materiał Ci się spodobał, pamiętaj, by go ocenić. A już za tydzień zajmiemy się tym, co dokładnie odgrywa najistotniejszy wpływ na to, jaka czeka Cię przyszłość. Trzymajcie się!